Sekwe gruby? Nie do wiary.
No.
Szanuję, mordo.
Albo do nosa po prostu.
Czyli jaka linia?
Ja!
Trzeba, bo tu będzie banger.
Oh!
Cześć.
Dawaj coś jeszcze, dawaj coś jeszcze.
Zrobię crank flipa przez e, to, ten blok.
Aha.
Potem dwa siedem bara, tire tap, nollie crank flip i nollie bar.
Okej, fajnie, rób. No wiem.
O to chodzi.
To jest to.
Te kocie ruchy.
Ale ty jesteś stylowy, ja nie wytrzymam.
Chłopak wie, o co chodzi. Matę przetrwał, wciąż robi triki. dwa siedem i Upera? Albo dwa siedem bara i Upera?
Whip z bomby? To jest rzadko spotkana akcja, no to dawaj.
Ode mnie?
O, nie do wiary, jak czysto.
Ale on dobry.
U-boy ogarnął mi.
Dobry chłopak, dobry chłopak.
Piąteczka, nie?
Ten Snake.
Nie wiem.
jeden osiem bara, fakie half cab manual, jeden osiem half cab bar bank.
Ty, to...
Koniec jazdy dzisiaj.
Ja też nie wdaję. B. Jo. Fajne. O to chodzi. Te kocie ruchy.
Złota linia. jedenaście Feeble Smith jeden osiem. Kamentol.
Nie widać, ale... Yeah!
Jaka szkoda, nie udało mi się, ale jestem pewien, że teraz to zrobię.
Przestań, bez ciebie było tak bardzo lepiej.
O!
Mówiłem!
Dobra, ziomeczki przeszkodziły.
Zajebiście. Teraz mam to zrobić.
Ta, dawaj. Oh yeah! Gruby, odsuń się!
Kto pierwszy zrobi nosa, ja czy gruby? Ja jestem beznadziejny w nosy, ale zobaczymy.
Gruby jedzie jako pierwszy. A, Kajetan. No Kaj... <laughs> Tak.
To ja też robię.
Ej, dobra, gruby, gruby jeszcze, czekaj. No i gruby przerwał. O, na ładną tróję zrobił.
Ja zrobiłem?
No zrobiłeś, wygrałeś. Piątka.
Haha. Super. Też jest gorzej od tego.
O Jezu, gruby, co to za...
O, ja spróbuję Smitha do full.
Grube tornado! O, nie do wiary, gruby skleił triczek. Yeah. <laughs> Dawaj, opo, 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 opo. No. Dawaj.
Jest, siedzi. O, nie nagrałem tego. Yo!
Te kocie ruchy.
Yo! Ho, ho, ho.
Tak!
Ej, tak w ogóle.
Wszyscy... Co?
Ej, mogę ci takiego soczystego traczka zrobić.
No to dawaj.
A pokażesz mi? A gdzie? Na którym?
Mogę ci... O Jezu! No. No, ciebie nie nagrałem, hehe.
To patrz, patrz.
Jezu, ale brzydko.
Ja, ja wam pokażę, jak to się robi.
Trochę nie skleiłem, gdzie mam ręce.
O, ten to, ten to potrafi takie rzeczy. Jezus Maria. Chryste Panie.
No. Oh. Nice. Oh, oh, oh. You got some more?